Witam was serdecznie, z tej strony Franki, a to jest już mój czwarty odcinek serii Let's Play Lamecraft na konsolę PlayStation Portable P S P. E, tak, co dzisiaj mamy w planach? E, dzisiaj bym sobie zrobił mm, drogę do tej mojej plantacji czegoś tam. Mm, z czego byśmy mogli sobie ją zrobić? Coś, co się nadaje na drogi. Mm, na Minecrafcie jest to gravel, ale tu czegoś takiego nie mamy. Coś takiego ciemniejszego. No myślę, że tego będę mało używać. No. Jak to się... O, wygląda trochę jak nasza kostka brukowa. Hmm, pojedyncze. Dobra, dawam. Jadę pojedyncze dróżki. Tak, żeby się wszędzie jakoś łatwiej dostać. Na przykład nie chodzi o sam... Ała. <laughs> Jaki piękny fail. Dobra. Ym, tak. Właśnie chodzi o właśnie takie rzeczy jak tutaj. Czyli żeby jeszcze coś w stylu mostów zrobić. To będzie tu szło. Tak. Coś w stylu jeszcze most, coś w stylu mostów, żeby to, to te drogi to tam drogi, ale te właśnie mosty pomiędzy przepaściami i tak dalej, żeby to jakoś było fajniej przejść, tak jak mam na moim innym świecie. Hmm, o. Drzewo. Hmm, zrobimy jak budowni-, nasi budowniczy, czy, on, czy zburzymy drzewo? Dobra. Zburzymy drzewo. Znaczy usuniemy. Zetniemy. Dobra, nieważne. E, tak, miałem taki projekt do zrobienia, ale po prostu nie starczyło mi czasu, żeby go po prostu zrobić. I... Znaczy w sensie, na, no, chciałem tutaj no, zrobić go na, na wizji, że tak jakby. Ale no po prostu... Ajdź. No po prostu nie starczy mi, e, nie starczyło mi czasu i po prostu tego nie zrobiłem. No i tak będą wyglądać drogi na tym właśnie świecie. Może zrobię je potrójne potem jakoś. O, cyk. Auć. No i właśnie tak się po nich fajnie chodzi, nie? Dlatego lepiej zrobić potrójne, żeby w nich nie wpadać. Mm, jeszcze z tej strony by się by wypadało zrobić. Tam na dół, bo tam na dole właśnie będzie ten projekt, którego na razie wam nie będę zdradzać, co to będzie, jak to będzie wyglądało i w ogóle. Mm. Budujemy drogi. Oj.
O, to będzie dużo wygodniej chodziło. Dobra. Dotąd na razie starczy. E... O! Jak miło. Łojć. Hmm, dobra. Gra nam daje latać, no to polatamy. Mamy już drugi, jeszcze tylko parę i wejdziemy do netheru. Wow, co to był za dźwięk? Dobra, nie latam już, sorry. Yy, nie wiem, czy mi się to bardziej podoba, czy nie podoba. Ogólnie śmieszne. Znaczy chodzi o to drzewo. Dobra, już nie latam, przepraszam. Oj, ciemno się robi. A tu co? Jeszcze jeden? No tu dzisiaj mamy szczęście. Ogólnie na powierzchni się pojawiają częściej, jak zrobimy mapę płaską z jaskiniami. Bez drzew. Wtedy częściej się pojawiają. Jest duża szansa, że właśnie będziemy mieli wszystkie na wierzchu, albo chociaż większość i starczy nam właśnie do netheru. No to jeszcze sobie zwiedzimy tą mapę. Może jeszcze coś znajdziemy. Wow, tu jest fajnie. Tutaj taki jakiś zamek w skale by się wybudowało, czy coś w tym stylu. Kiedyś. Zależało mi, żeby na mapie było więcej wody. Myślałem, że będzie więcej, ale no cóż. Kurczę, ciemno się robi. Gdzie był dom? Tam. Chyba. O, widzę nawet go. Taki malutki, śmiesznie się prezentuje. Ten świat będzie wyglądał dużo lepiej, że będzie tu dużo więcej rzeczy zbudowanych. Kurde, szkoda, że tu się nie rozbudowałem. Tu sobie zrobię taki główny plac tego mojego miasteczka. Taki kawałek prostego terenu w miarę ładnego. Teraz tak. Hmm. Dobra, idę naokoło. Potem się zrobi drogę. Ogólnie, jeżeli chcecie, żebym właśnie takie rzeczy jak drogi i tak dalej robił poza filmikami, no to mówcie, bo chcę... Nic tutaj nie robię poza tym, co widzieliście. Poza tym nic nie robię. Będzie trzeba jeszcze oświetlić te drogi. Robię tylko to, co widzicie i mogę robić tak, że będę takie nudniejsze rzeczy robił poza wizją, a takie ciekawsze na przykład jak budowanie czegoś, po prostu wziął, przyspieszył i no to będzie taki jakby odcinek. Mówcie, a co mam jeszcze zbudować? Dostałem propozycję jedną w sumie. O ile pamiętam, to była szklana wieża. I właściwie możemy ją zacząć budować. Gdzieś tutaj myślę, że... Hmm, albo tam gdzieś dalej. No to zbudowanie tej drogi będziemy znowu musieli latać. Dobra, tam, że jest ciemno. Mam nadzieję, że wszystko widzicie przynajmniej.
Jak nie, to po prostu słuchajcie, jak gadam. Sorry. Zaraz spróbuję oświetlić. I mamy drogę przechodzącą przez naszą tą wysepkę, nie będziemy jej niszczyć. Mm. A żeby była symetria trochę chociaż. Mm, zaczniemy sobie chociaż podstawę tej wieży. Chyba żebym ją zbudował jakoś. I... Mm, no troszkę tam wyżej ją zbudujemy. Chyba żebym ją już jakoś zaczął. I po prostu przyspieszył. I chyba właśnie to zrobię. No to ja tu zacznę wyrównywać teren i zacznę budować wieżę. Ewentualnie będzie jakieś cięcie i będę coś gadać. Yy, nie wiem, czy wrzucę jakąś muzyczkę. Jeżeli zrobię coś w, na przykład w Biteradorze czy coś, to zrobię, bo nie chcę dodawać jakichś tam innych. Więc tu zrobię cięcie i po prostu zacznę sobie budować. Witam, to znowu ja. Yy, tak. Więc to jest jeszcze yy, nieskończona wieża. To nie jest skończona, to nie jest koniec. Ym, ale yy, no po prostu nie mam pomysłu na wykończenie jej. Zobaczmy, jak będzie z tamtym. Ała, no dobra. Nigdzie nie spadłem daleko. Yy, jak będzie wyglądała stąd? Gdzieś staniemy koło domku. Tak. No w sumie stąd wygląda tak w sumie nie za fajnie. Ale dobra, jest szklana wieża, jest. Yy, tak, yy, po prostu napiszcie mi jakiś pomysł na wykończenie jej, chyba że sam na coś wpadnę. To jest moja szklana wieża, o którą ktoś tam prosił. Nie, sorry, nie pamiętam niku akurat, bo to było. No. Po prostu napiszcie mi, jaki macie pomysł jeszcze na tą wieżę, jakby ją wykończyć, jakąś kulę może u góry bym zrobił. Po prostu, no po prostu teraz po prostu nie mam, nie mam pomysłu, jak to zrobić, wykończyć i w ogóle. Okej, nie wiem, ile trwa ten odcinek, zwłaszcza że będzie to przewijanie. Więc kończę. Do zobaczenia następnym razem i zapraszam do następnych moich materiałów. Cześć, hello, bye w ogóle. Dobra, tego nie było.